Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit. Pokażę wam w tym filmiku, jak dostać się do Mama Gear, czy coś takiego, do tego nowego bossa, którego macie w tytule i pokazanego na miniaturce, o którym słyszeliście. I pokażę wam dzisiaj sposób, jak się do niego dostać, co możecie odblokować dzięki niemu zakończenia w dalszym przejściu gry. Zaczynajmy w takim razie. Weźmiemy sobie Kaina. Kaina. Johnny Cage. Okej, będzie nam towarzyszyć muzyka z Antibirta i moje ulepszenia, gdyż nie mam zamiaru się tutaj bawić, bo leciałem po prostu, żeby pocisnąć szybciej zazwyczaj. O, będą nam potrzebne dwa kawałki noża. Musimy zdobyć kawałek pierwszy noża i drugi. To będzie część, dzięki której będziemy mogli się dostać do tego bossa. Okej, to jest pierwsza część. Teraz musimy się tam dostać i będę potrzebował wyposażenia jakiegoś lepszego. Więc tak. Weźmy to. Bierzemy to. Patrzcie. Tum, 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 tum. Ok, starczy. Jeszcze jedna rzecz, która zwiększy mi. O. Trochę tears upa w górę. Ok, możemy lecieć z tym koksem. Dobrze, starczy. To są wystarczające temki. No i pan Paweł. To idziemy. Cisnąć w takim razie. Nie ma nawet co brać tych itemków z treasure roomu. Mam ich wystarczająco. O. No dobra. Chodźmy sobie do loada. Down, okej. Mówię wam. Muzyka, soundtrack jest po prostu piękny w tej grze. Nie wiem, dlaczego go zepsuli, musieli zepsuć w Repentance. W Repentance jest taki gówniany, a w Antibirth jest taki ekstra. O, taki fajny Kazi, widzieliście go? Skrzynkę wziął i rzucił we mnie. Dobrze. Dobre. Jest fun. Friendship. Zielona bossa. I powiem wam, że to właśnie dzięki temu modowi macie te oto poziomy, jak ta zalana piwnica, kopalnia i mauzoleum, nowe postacie, chyba też nowy boss.
Nie wiem, co to dało. Muszę się dowiedzieć, co z tym lustrem jest. Nowe postacie. Okej, nowy przyjaciel. O nie! O Boże. What the fuck? A widzicie to? To gdzieś... Nie wiem co, jak to, jakoś dziwne. Kurde, zaraz zginę chyba. Boję się. Tak po prostu chyba jakoś dostawało się do kawałka klucza, kawałka noża pierwszego. Nie wiem, ja to przejdę, bo... Przejdę to jako Lost i tyle. To macie? Raczej przejdę jako Lost. O, dobra, już nieważne. Żyję. Już <laughs> jestem Kainem. Instant Energy. Idźmy dalej. Boom headshot. Cześć. Dobrze. Zastanawiam się, czy iść tam, czy iść tu. Idźmy tutaj. Tu jest lepsza muzyczka. O, to jest lepsza muzyczka. Jest. Tak się jarałem, jak tą muzykę słyszałem. Słuchałem. Ten pierwszy raz słyszałem, to naprawdę epickie. O. Czy pan zginęła? Coś się dzieje. Okej. O. Ginie. Dobra. Fajny ten szkielecik, nie powiem. Rzucający kostkami. Ginie. Lecimy dalej. Dobra. Tutaj. Okej, Justice, sprawiedliwość. Ale oni fajnie latają. Odrzuty takie mają. Normalnie. Sprawiedliwości stanie się zadość. Jak to mawiał Arthas w Warcrafcie Trójce. Dobra. Okej, nice. Latają te bomby. Zabij go w końcu, no. Dobra. Idziemy dalej.
Okej. Teraz idziemy tutaj, do mauzoleum. Jest, do mauzoleum trzeba iść. Mauzoleum, dokładnie. Dostałem jakiś tutaj kod. Okay, idziemy tutaj. O, jednak nie. Idziemy tędy. Uwaga. Okej, jednak nie. Dobra. Coś zginęło. O. O. Secret room. Po fortunę. Nie wiem, weźmy to. Okej. Co to było w ogóle? Teleportacja. O. Ale ciężko trafić. Widzicie to? Ciekawe. Collect them all. Co to będzie? O nie. Słabo. Justice. O tak. Ruszajmy. Na pierwszego bossa w mauzoleum. Dobra. Cza, cza, cza. Cza, cza, cza. Naprawdę piękna muzyka epicka. So epic this music. Dobrze. No trochę się nachodzimy. Ginie. Okej. Okej. Ale to ciężko zdjąć.
Os. Widzę przyszłość. Dobra, podoba mi się. Też bym chciał. O, full health. Dokładnie. Okej. Okay. Speed up. Spokój. Ruszajmy. Okej. Okay. O nie. Dobrze. Isaac and his mother. They lived alone in small house. I mamy właśnie wejście i to jest to, co było potrzebne i właśnie w tym kluczem rozwaliliśmy te drzwi. I w taki sposób możemy zejść na dół i pokonać tego oto stwora, czyli serce matki. Po pokonaniu serca matki wychodzimy sobie ładnie z pokoju. Bramy jeszcze to. Dobra, no i widzimy nowe pomieszczenia, bardziej mroczne i złazimy dziurą na dół. I co będziemy w niej widzieć? Jeszcze walki w poziomie korpsa. Pojazda. Jakieś nowe stworki. Kurde, ja bym zmienił. Jakby dał radę jeszcze. No, gin, ciężko to trafić. Dobra, no. Co mam tutaj zniszczyć? A, tego malutkiego robaczka. Dawaj. Albo dobra, damy radę. Praktycznie nie ma. Tędy nie przejdziemy do bossa. Więc musimy iść inną drogą. Tutaj. Robaczek. Okej. To tutaj. Okej. Fajnie. Dobrze. Serduszko. O, nice. Ruszajmy dalej. Okej, boss room. Teraz weźmiemy do buzi. Kurde, nie mogę go trafić. A tutaj bardziej zbugowane widzę, więc nie wiem. Zginiesz w taki sposób. Chyba. Zdążysz zginąć pierwszy, zanim ja, a ty zabijesz mnie? Tak, udało się. No i pan Paweł. Mamy problem, Houston. Moment, bo ja tutaj muszę zmienić broń. Bo tak to nie mogę walczyć. Daj życie, o właśnie, szybciutko. Szybciutko raz powiedziałem.
Dobra, moment, moment. O, to weźmy. Dobra. Jeszcze raz. O, udało się. We did it. To bym zmienił na coś. O, takie. To jest fajne. To? Niech będzie. Co? Notatki taty? Nie, list name. A to? That's ring. Hearts motive. O, miecz. Weź sobie miecz. Zobaczmy, co to będzie. Serafin. Okej, dobra, to idziemy na bossa. O, patrzcie. Mam miecza. Ale chcę mieć jeszcze lepszego miecza. Słuchajcie. Dobra, mam 15 mieczy podobno. I nawet krzyż wyskoczył. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już tutaj samo strzela automatycznie. Idziemy, zobaczymy. Będę walczyć mieczem jak prawdziwy rycerz. Idziemy tam. O, widzę, mam tę moc, nic nie muszę robić. No i git. Dobra, nie ma co się męczyć tutaj. Ciekawe, jak Mama Gear zginie. Mój miecz to odrzuca wszystkich. O. Dobrze. U. Okej, i walka. I zaczynamy. O kurde, jaki damage. Totalny. To właśnie jest ta mama. I teraz będzie druga jej faza. Dobrze. Żygam tęczą. Wiecie co, żebyście się napatrzyli dłużej, zanim pokonam. Mogę go pokonać 5 sekund, tak myślę. Spróbujmy go zaatakować. O, widzicie? Już 800 ma. I w taki sposób właśnie dochodzimy do Mama Gear. Nawet mocno. Teleportacja. Ha, ha, ha. Strollowałem grę. Kurde, jak ja wyjdę z tego pokoju. Nie wiem, czy ja wyjdę z tego pokoju. Udało się, dobrze. Jeszcze raz zobaczymy. Chyba, czy będzie powtórka z walki. Rozgrywki, co to jest?
Nie wiem. Weźmy. Look between the rooms. Córka? Tak, walczymy. Jeszcze raz. O coś w pierd dostaje matka. Po twarzy. Obijam jej. Okej. Walka. O. Dobrze, i tak to wyglądało, więc to wszystko. Moi drodzy, powalczyliśmy sobie. I koniec gry. Dziękuję. W taki sposób pokonujemy tego stwora.
Isaac, what are you drawing? Isaac, let me see it. Give it to me now. This is what you think of me? This is what I am to you? A monster?
No, no, Mama, it's just...
After all I've done for you, this is how you view me? You think I'm a monster, Isaac? I'll show you a monster!
No, no, please!
You are just like your father. I can't even look at you. How could you? You are just like him!
I bullshit. Teraz szatan wyskoczy.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation,
No i to tyle.
Jesus loves you, can't you
I 10 lat tworzyli fabułę. No, 10 lat potrzebowali. To ja bym w tydzień to wymyślił. A widzicie, tak to jest z satanistycznymi gierkami. Szatanistyczne. I na koniec Jesus love you, tak, tak, tak.
He loves and he loves me.
Satanistyczne gierki.
Jesus loves you, can't you see? He loves you and he loves me. Jesus loves you, can't you see? He loves you and
Okej, skończymy sobie w tym miejscu. To wszystko, dziękuję wam za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, mam nadzieję, że wam pomogłem. Subskrypcja, komentarz i do zobaczenia sobie.